Witam Cię w kolejnym odcinku Turbo Poradnika Gastronomii. Dziś pokażę Ci nieoczywiste wykorzystanie pieca konwekcyjno-parowego. Opowiem o popularnych potrawach, które nie są Ci obce, ale może zaskoczy Cię, że można je przygotować właśnie w piecu konwekcyjno-parowym. To co? Zaczynamy! Gotowanie ryżu w oczywisty sposób kojarzymy z przygotowaniem go w garnku. Stosuje się w tym celu również patelnie uchylne czy maszynki do gotowania ryżu. Okazuje się jednak, że obróbka w piecu konwekcyjno-parowym też jest możliwa i przynosi nawet kilka korzyści. Wystarczy, że rozgrzejemy piec na parowaniu, na co potrzebujemy około 5 minut, wsadzamy głębokie gieny wypełnione ryżem, lekko podlane wodą w stosunku 1 do 2. Po 25-35 minutach, w zależności od ryżu, nasz ryż jest gotowy. Korzyści to niewątpliwie wygoda i ogromna ilość ryżu, jaką możemy przygotować w ramach jednego załadunku. Do tego przygotowanie tak dużych ilości tego dodatku właśnie w piecu to zdecydowane mniejsze zużycie energii w porównaniu z tradycyjnymi metodami gotowania. Ta forma serwowania mięs również zapewne jest Tobie znana i pewnie też kojarzysz przygotowanie mięs pod zimne płyty z piecem właśnie. To, co jednak nie jest tak oczywiste, to przygotowanie tego typu potraw w formie pieczenia nocnego w urządzeniu konwekcyjno-parowym. Jak być może wiesz, obróbka cieplna mięsa skutkuje zmianą struktury kolagenu w mięsie. Taka przemiana w żelatynę czyni mięso bardziej delikatnym i, jak to nazywamy, rozpływającym się w ustach. Ale aby efekt końcowy był najlepszy, mięso musi podlegać obróbce cieplnej przez wiele godzin. I tu przychodzi tak zwane pieczenie nocne. Blokowanie pieca na tyle godzin w ciągu dnia albo zmniejszenie czasu przyrządzania mięsa w takiej formie, pogarszając efekt finalny, to nie są najlepsze rozwiązania. A tak uruchamiasz piec w nocy, nie blokujesz go w trakcie dnia, a zastosowanie niskiej temperatury pieczenia nie tylko podniesie jakość mięsa, ale i zmniejszy koszty zużycia energii. Wiem, pomysł uruchamiania czegokolwiek na całą noc wydaje się szalonym pomysłem z punktu widzenia zużycia energii. Okazuje się, że praca takiego pieca w odpowiednim trybie, trwająca nawet 12 godzin, to jedyne 5,5 do 6 kWh. Pamiętajmy też, że często w godzinach nocnych dysponujemy tak zwaną taryfą nocną, kiedy to cena energii jest mniejsza niż za dnia. To kolejne danie, które poza innymi zaletami ogromnie zyskuje w relacji oszczędność czasu w stosunku do wielkości przygotowanych porcji, kiedy to przygotowujemy je w piecu konwekcyjno-parowym. Dodatkową korzyścią jest ogarnięcie całego procesu przygotowania w jednym urządzeniu.
W GN-ach podsmażymy mięso i warzywa, następnie wszystko połączymy w odpowiedniej głębokości pojemniku GN, dalej podlejemy śmietaną lub wodą, aby potem już tylko dusić. Ile czasu? W zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać, dla gulaszu drobiowego już 30 minut będzie wystarczające, dla wieprzowego około 1,5 godziny, a dla wołowego 2 lub 3 godziny w zależności od rodzaju mięsa. Jak widzisz, mamy tu dużą oszczędność czasu, a cały proces przeprowadzamy w jednym urządzeniu. Myślę, że kolejna potrawa jeszcze bardziej Cię zaskoczy. Powiem o smażeniu jajek w piecu konwekcyjno-parowym, ale zanim do tego przejdziemy, przypomnę Ci, że patronem naszego kanału i marką, która umożliwia nam stałe publikacje treści, które dla Was przygotowujemy, jest marka AtollSpeed by Wiesheu, producent turbopiecyków hybrydowych, urządzeń do szybkiej obróbki cieplnej zwanej speed cookingiem, która nie wymaga żadnych innych przyłączy poza dostępem do prądu. Więcej o turbopiecyku znajdziesz w tym odcinku na naszym kanale. Tak, jajka. To, co jednoznacznie kojarzysz z przygotowaniem na patelni, ewentualnie na większej patelni uchylnej. Ale co kiedy do przygotowania masz naraz kilkanaście czy kilkadziesiąt takich porcji, a całość chcesz wydać w parę minut bez angażowania większej załogi pracującej na kuchni? Smażenie w piecu wydaje się być bardziej rozsądnym rozwiązaniem. Wymaga to co prawda specjalnych blaszek do tego, na które wbijamy jajka, ale mała ilość czasu potrzebna do przygotowania potraw, minimalne zaangażowanie personelu, niska zawartość tłuszczu i równomierny kształt i wygląd wszystkich przygotowanych w ten sposób jajek to wystarczająca liczba argumentów, by rozważyć taką właśnie formę obróbki. Tak samo wygodnym, ale jeszcze szybszym urządzeniem, w którym w prosty sposób przygotujesz smażone jajka, jest również piecyk hybrydowy partnera naszego kanału, o którym wspominałem wcześniej. Jeśli nie potrzebujesz przygotować dużych ilości, ale zależy Ci na czasie, bo ktoś właśnie zamówił śniadanie angielskie lub tosta z jajkiem, taki piecyk będzie świetnym rozwiązaniem, a jajko przygotujesz w nim maksymalnie w 1,5 minuty. Jak prowadzisz pizzerię, wiadomo, piec do pizzy to najbardziej odpowiednie urządzenie dla Ciebie. Ale jeśli chcesz poszerzyć swoją ofertę albo szykujesz imprezę dla grupy dzieciaków, a przy okazji masz na kuchni piec konwekcyjno-parowy, włoskie placki przygotować możesz właśnie w nim. Podobnie jak przy jajkach będziesz potrzebować specjalnego akcesorium w postaci kamiennych blach, które kumulują ciepło i są odpowiednikiem szamotu w tradycyjnym piecu do pizzy. Jednak możliwość przygotowania 10 pizz w 3,5 minuty, o ile dysponujesz 10-półkowym piecem, to liczba, która w połączeniu z brakiem konieczności obracania placków w trakcie pieczenia oraz niskim zużyciem energii, to realna alternatywa dla pieca do pizzy w Twojej gastronomii.
I znów, jeśli działasz w mniejszej skali, nie masz pieca do pizzy, a nie chcesz pozbawić się możliwości zaoferowania mniejszej pizzy swoim gościom, turbo piecyk hybrydowy będzie fajną alternatywą, a przy okazji przyrządzisz w nim czy podgrzejesz przed wydawką wiele innych serwowanych w Twoim lokalu potraw. Więcej szczegółowych informacji o zastosowaniu pieca konwekcyjnego oraz turbopiecyka jako alternatywy znajdziesz w tych odcinkach na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!